Po raz drugi ulicami Bielska-Białej powędrował Orszak Trzech Króli. W ten sposób mieszkańcy stolicy Podbeskidzia obchodzili święto Objawienia Pańskiego, które upamiętnia betlejemski pokłon mędrców ze wschodu. Każdy z uczestników pochodu wcielił się w rolę monarchy, zakładając na głowę symboliczną koronę.
Bardzo dużo ludzi było, myślę, że więcej niż w ubiegłym roku, 3000 to na pewno. No ja myślę, że to był Orszak Trzech Króli, gdzie maszerowaliśmy, śpiewaliśmy kolendy, pokłonić się Jezusowi, ten nowonarodzony, z którego cieszymy się, dopiero były święta, że to wszyscy w tym właśnie celu szli, aby wyznać swoją wiarę w nowonarodzonego.
Barwny orszak wystartował spod kościoła Opatrzności Bożej w Białej. Wcześniej w świątyni odbyła się uroczysta msza święta. Około godziny 12 pochód dotarł na bielski rynek, gdzie mędrcy złożyli u stóp małego Chrystusa dary.
Chcieliśmy przejść przez miasto, żeby pokazać mieszkańcom, żebyśmy mieli dłuższy czas, mogli właśnie kolędować. Bardzo, bardzo dziękujemy prezydentowi, że taką zgodę wydał. Myślę, że było to piękne pokazanie swojej wiary.
Podczas imprezy nie zabrakło regionalizmów. Kolendy śpiewano w aranżacji góralskiej, bowiem melodię do nich przygrywał regionalny zespół Grojcowianie. W bielskim orszaku uczestniczyła również grupa żywieckich dziadów, którzy dają o sobie znać w okresie noworocznym.
Grojcowianie to jest nasz regionalny zespół, wobec czego tutaj w Beskidach chcieliśmy pokazać też ci dziady żywieckie, to też jest coś takiego atrakcyjnego. No a przede wszystkim Trzej Królowie. Udało się znaleźć właśnie taką stadninę, gdzie mogliśmy skorzystać z nich. Oni tak charytatywnie nam się udzielili.
Orszak Trzech Króli to bezprecedensowo największe jasełka na świecie. Tegoroczna edycja imprezy odbyła się aż w 96 miastach. Największy pochód przeszedł ulicami Warszawy, gdzie w orszaku wzięło udział ponad 50 tysięcy osób.
Wtedy jak właściwie ksiądz biskup pisał zaproszenie do parafii, to było ponad 60, a tak przyrastało, że w tej chwili już jest ponad 90. Jest na Ukrainie, w Kamieniu Podolskim, jest w Hiszpanii, w Afryce, także no, chyba światowe <laughs> jasełka.
Kolęd się nie słucha, kolendy się śpiewa. Tak mówi główne hasło imprezy. Dzięki Orszakowi Trzech Króli tradycja świątecznego kolędowania na pewno nie zginie.